Siemaneczko, tu Larwa, Hot szesnaście Challenge dwa, pozdro KaliGanjaMafia. Obejrzałem wideo, więc czuję się zaproszony. Lecimy tak. Na początek wyjebałem telewizor. Mówię stop tym pandemicznym schizom. Stop tym, co w maskach, jak zombie idą. Oni chcą nas kontrolować, zarabiać na nas bilą. Sieją sztuczny strach, byś się bał z każdą chwilą. Larwa odpala gras na przekór tym debilom. Taki nadszedł czas, w mediach prawdy nie przewiną, a Kaczyński ze swą bandą teraz pija drogie wino. Nie zakładam maski, wolę świeże powietrze. Rękawiczki dla lekarzy im bardziej potrzebne. Szczepionki też nie wezmę, to więcej niż pewne. Pozostaję wolny, mając czyste serce, otwartą świadomość bliskich obok, nic więcej nie chcę. Wiem, co się dzieje w koło, wiem, co jest ważniejsze, a waszą pseudopandemię po prostu pieprzę. Beat mi się kończy, ale jeszcze hola hola. Na koniec nominuję Wiraża, Sagana i Knopola, ta. Pozdro, Larwa, Hot szesnaście Challenge dwa. Wspierajmy służbę zdrowia.